Witajcie kochani, z tej strony Kasia. Kto by mnie jeszcze nie znał, to witam Cię serdecznie. I dziś przychodzę z takim tematem tu i teraz, czyli jest to klucz do szczęścia numer 2. Dlaczego bycie w tu i teraz jest takie ważne i jest też niesamowicie piękne i ekscytujące, ponieważ jedynym momentem mocy, w którym możemy cokolwiek w naszym życiu zmienić, stworzyć, zaprojektować, skonstruować, jest tylko tu i teraz. Nie jesteśmy w stanie zrobić czegokolwiek nawet 5 minut wcześniej i nie jesteśmy w stanie zrobić czegoś 5 minut później. I te bycie w uważności, w tu i teraz odnosi się do każdej dziedziny życia, ale też jeśli chodzi o jakieś zmiany w naszym życiu, jeżeli chcemy coś uwolnić z naszego życia. Jeżeli coś w naszym życiu się pokazuje nam, to się pokazuje nam tutaj. Fakt, że jest to wynik przeszłych zdarzeń, ale odczuwamy to w ciele i emocjonalnie, odczuwamy to tu i teraz. Więc jeżeli chcemy przerwać ciąg powtarzających się zdarzeń, schematów i niesprzyjających nam rzeczy, to jest moment mocy, to tylko tu i teraz możemy coś z tym zrobić, możemy to przerwać, zmieniając nasze nastawienie, zmieniając nasze nawyki. Też w tu i teraz, dlaczego jest życie piękne i ekscytujące? Ponieważ gdyby tak spojrzeć jeszcze do dzieciństwa, to zobaczcie, jak dzieci są niesamowicie kreatywne, szczęśliwe. Dziecko, kiedy robi coś w danym momencie, to jest tak tym zafiksowane. Robi to z ogromną pasją, wkłada w to 100% siebie. I dlatego wszystko mu pięknie wychodzi. Nawet jeżeli się uczy czegoś, to wkłada w to całe swoje serce, całe swoje ciało, cały swój umysł. Jest w 100% w chwili obecnej, w chwili, kiedy cokolwiek robi. A gdyby spojrzeć teraz tak na nasze życie, To w ponad 90%, jeżeli nikt tego nie kontroluje, nie kontrolujemy tego, żeby starać się być w uważności chociaż parę razy w ciągu dnia, to chyba w ogóle nie jesteśmy nawet w tu i teraz, bo kiedy gotujemy obiad, to nie myślimy w ogóle o obiedzie. Kiedy jesteśmy w pracy, to rzadko kiedy myślimy o pracy. Kiedy jedziemy autem, to rzadko kiedy myślimy o jeździe samochodem. Nawet kiedy jesteśmy na wakacjach i powinniśmy się cieszyć chwilą, ciepłym piaskiem pod stopami, szumem wody, szumem drzew, śpiewem ptaków, to często w naszej głowie pojawiają się tysiące myśli, że po powrocie będziemy musieli znowu zacząć oszczędzać i tak dalej. I tak naprawdę w ciągu zwykłego całego dnia to życie nam tak przelatuje, ale właściwie wcale go nie doświadczamy. Tylko tak jakbyśmy przepływali sobie przez te nasze życie, a gdzie w tym życiu jesteśmy my? Gdzie jesteśmy my jako istota czująca i doświadczająca cudów życia, piękna życia i cieszenia się małą, piękną, zwykłą chwilą. Dlatego tak piękne jest życie i sprowadzanie się jak najczęściej w ciągu dnia do tu i teraz, bo nie dość, że możemy sobie poukładać bolesne sprawy z przeszłości, jak odpuszczenie, wybaczenie i zostawienie tego wszystkiego, to w tu i teraz, kiedy jesteśmy świadomie w chwili obecnej, możemy kreować piękną rzeczywistość. Z tu i teraz możemy z czystym umysłem i z głębi serca budować taki świat, jakiego chcemy doświadczać, doświadczając tej chwili, będąc w niej tak jak dziecko, zachwycać się tym, robiąc coś z pasją, 100% zaangażowania i dostrzegania właśnie tej chwili obecnej. Często jest tak, że nieraz nawet dziecko do nas coś mówi, mamusiu, zobacz, a my tak, tak zerkniemy i czy my tak naprawdę to widzimy? Nie, bo albo w głowie mamy inne całkowicie myśli, jesteśmy w głowie gdzie indziej, w przyszłości albo w przeszłości i wtedy też narażamy się na obniżenie hormonu szczęścia, bo jesteśmy w stresie, kiedy nie jesteśmy w tu i teraz, bo w tu i teraz nie ma lęku, nie ma stresu i jest po prostu przepływ, jest ta chwila, bo w tu i teraz nic złego się nie stanie. A kiedy uciekamy myślami do przeszłości, czy chociażby do pięknych wspomnień, to to jest akurat zdrowe, żeby sobie powspominać, choć nie za często, żeby nie uciekać, nie żyć tylko przeszłością, tak? Ale kiedy żyjemy w taki sposób z ciężkiej przeszłości, kiedy żyjemy na co dzień tymi traumatycznymi zdarzeniami czy doświadczeniami, których już tak naprawdę nie ma, na które nie mamy wpływu i tylko blokujemy dostęp szczęścia, dostęp zdrowia też, bo zamartwiając się i będąc w ciągłym stresie, to nasze ciało choruje, nasze emocje chorują, my chorujemy. I tak samo, gdy uciekamy zbytnio w przyszłość, kiedy zamartwiamy się, kiedy zbyt mocno bardzo czegoś chcemy na już i też się stresujemy, że tyle włożyliśmy w pracy w to, a tego jeszcze nie ma. Więc warto odpuścić, zaufać i cieszyć się naprawdę tą chwilą, która trwa, doświadczać tego życia z całą paletą uczuć, z całą paletą emocji, ze smutkiem, ze szczęściem, z radością, nieraz z płaczem. Pozwolić sobie na doświadczanie błędu, pozwolić sobie na pełne szczęście, jeżeli nam coś wyjdzie, zachwycić się jak dziecko.
i doświadczać życia. Doświadczać życia w chwili, kiedy zaczynamy doświadczać życia i stajemy się obserwatorami, sprowadzamy się jak najczęściej do chwili obecnej, to nagle zaczynamy dostrzegać rzeczy, których do tej pory w ogóle nie widzieliśmy, nie zwracaliśmy uwagi, chociaż one były, chociaż one cały czas nas otaczały, tylko my przez to, że albo ciągle uciekaliśmy do przyszłości, albo do przyszłości, to nie widzieliśmy tego. Nieraz nawet idziemy na zwykły spacer i idziemy, ale w naszych myślach są tak, w naszej głowie jest tysiące myśli, że my nawet nie dostrzegamy piękna tego spaceru, nie potrafimy widzieć drzew, jak nawet drzewa mijamy. Nie potrafimy nawet nieraz dostrzec śpiewu ptaków, czy nawet jakieś zwierzę by nam przebiegło, to nawet gdybyśmy się mieli zatrzymać i zorientować, co to było, to nie jesteśmy w stanie nawet tego określić, bo nasze myśli i nasze zmysły były całkowicie gdzie indziej. A gdy żyjemy w uważności i w tu i teraz, to dostrzegamy piękno codzienności, umiemy dostrzegać zwykłe rzeczy, które są niesamowite, a niesamowite, które nam się trafiają, zaczynamy nazywać cudami, bo gdy też jesteśmy w uważności, kiedy jesteśmy też tu i teraz, to otwieramy się też automatycznie na prowadzenie, na dostęp do informacji od naszej intuicji, od naszego serca. Dlatego życzę Wam z całego serca, żeby sprowadzać się do takiej chwili obecnej, do tu i teraz. Można to zrobić za pomocą oddechów. Można to zrobić za pomocą Ho'oponopono. Można to zrobić za pomocą, że chociaż przez minutę, trzy patrzymy na coś albo słuchamy czegoś. Kiedy staramy się dostrzec jak najwięcej dźwięków, sygnałów i je rozpoznawać. Kiedy zaczniemy w ten sposób sprowadzać się do tu i teraz i być na przykład na spacerze i zacząć po prostu tylko słuchać, to dostrzeżemy, jak cudowny świat jest wokół nas i w jakim cudownym świecie my żyjemy, ale przede wszystkim odkryjemy, jaką mamy w sobie ogromną moc i jakie mamy też zdolności, do czego jesteśmy zdolni, z czego sobie w ogóle nieraz może nie zdajemy sprawy, że poprzez nasze zmysły możemy odbierać piękno tego świata, ale być automatycznie na wysokich wibracjach i żyć w innej formie, żyć w miłości, w szczęściu i wychodzić jak najczęściej z tego lęku. Dlatego postanowiłam, że rozwinę te 10 kluczy szczęścia i mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Cię zainspirował do tego, aby starać się chociaż i próbować być w uważności w tu i teraz. Dziękuję serdecznie i życzę cudownych chwil w tu i teraz.